Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrawiam wszystkich widzów na moim kanale, kochani. No i co? Jesteście ciekawi, jak to wygląda? Wygląda tak. Tu mi rozpruł owiewkę, ona była na zewnątrz, taką do jazdy wcisnąłem. Była tak. Czekajcie, z powrotem to wcisnę, bo jeszcze kawałeczek mi na bazę został. O, dobra. Co dalej? No tu jest przedarte całe. Tu jest normalnie dziura zrobiona. O. W tym cholerstwie, tak mi tutaj przytarł. Tu poszło po klamce. Drzwi, drzwiczki od schowka całe do wymiany. No tutaj, tak jak widać, taśmą uratowałem sytuację, bo to całe, o widzicie, nie? Co się dzieje? To całe sobie lata i tak sobie by dyndało w czasie jazdy, ale taśma to ładnie przytrzymuje. Eee, to lustro wisiało tutaj na kablach, zresztą to pewnie widzicie teraz na... O, teraz wam dodam właśnie te zdjęcia, jak to wyglądało zaraz po tym, jak się zatrzymałem. No i co? Eee, no tu całe szczęście dół nic nie dostało. Szczęście, nieszczęście, no szczęście dobrze, bo, bo wiecie, jakby w koło oberwało albo coś, no to już by było gorzej. Tu już dalej nic się nie działo. Beczka również nietknięta. No mówię, on w tym momencie, jak tutaj się we mnie wkrochmalił w bok, to mówię, on niech się cieszy tylko, że ja yy, wyhamowałem, tak? Wyhamowałem samochód i no dzięki temu on, jak, czekajcie, jakby wam to zobrazować tutaj. W momencie, jak on tutaj we mnie przyłożył, no to aż go tak na bok postawiło, raczej na bok, to odchyliło go, także w jednym momencie to leciał na przedniej i tylnej ośce tylko. W momencie, jak ja wyhamowałem, on opadł z powrotem, no już nie na kabinę, bo gdybym nie wyhamował, gdybym jechał dalej, to on po prostu wtedy automatycznie jakby opadł, ścięłoby go na bok i, i leżałby, tak, na boku. Także tak by to wyglądało. No i co? Tak to tutaj jest rozprute. Dobrze, że też, słuchajcie, szyba yy, czołowa. Nic się nie stało z szybą czołową. To jest też bardzo dobra informacja, nie? No ale jak widzicie, zobaczcie, jaki to był impet, skoro nawet cały pałąk jest od lustra yy, wgięty. Nie?
No. Tutaj co? Tutaj porysowane. A tutaj drzwi też są aż wgięte, nie? No wiadomo, jak, jak to oberwało. Całą pierwszą e, siłę przyjęły lustra, tak? Ten pałąk cały przyjął uderzenie. Też trochę to przytrzymało. No i chyba mi się wydaje, dzięki temu nie poszło na szybę czołową. Szyba czołowa się trzyma. Z kablami widzę tutaj ładny galimatias się zrobił. No ciekawe tutaj to wygląda. A ja pierdziela. Tutaj wyrwało chyba wszystko tak stamtąd, z środka, z lustra, no. No i mówię, tutaj to dałem na izolację i najciekawsze jest to pancerne lustro, kuźwa, że ono się nie zbiło. No to naprawdę ciekawa sytuacja. No i jeszcze to jest też, widzicie, złożone na dół, zgięte. Także co? Drzwi do roboty. Te drzwiczki całe do wymiany, to na bank będą zmienione. No i co, no. Tutaj to nie wiem. Też pewnie element do wymiany. To też pewnie będzie do wymiany. No to wiadomo, to są plastiki, nie? No i tak to, tak to kochani, tak to się wyszło, nie? Ale dobrze, najważniejsze mówię, że nikomu się nic nie stało. No i ciekawy jestem tylko, czemu ten skurczysyn spierdzielił, nie? Uciekł. Także tak to wygląda. Ciekawa nocka się szykuje z otwartą szybą. Dobrze, że to nie zima. A nie chce mi się to już niczym zaklejać, bo nie ma sensu nawet. Słuchajcie, te kable tylko jakoś jeszcze zaraz zamaskuję, pochowam, żeby to tak tutaj nie zędzało. Chociaż zresztą to, to już kawałek na bazę został, także nie ma w sumie się co tutaj gimnastykować. Tam pani policjantka tylko prosiła, którą serdecznie pozdrawiam, żeby po prostu no już tutaj to zabezpieczyć to lustro. No i zjeżdżać stamtąd, żeby po prostu jakaś tragedia się jeszcze nie wydarzyła. Bo wiecie, jakie to są te zatoczki na A cztery, nie? No, że stoisz na zatoczce, a lustro praktycznie ci wystaje na, na pas i jakiś ciężarówki jakby się troszkę wystarczy zagapił, no to mógłby być klops. No. <clears throat> Powiem wam, stresik był. Nie powiem, że nie, bo był stresik. Ten huk cały, jeszcze jak ta szyba wpadła mi do samochodu, do wnętrza, no to zrobiło robotę, nie? Wiecie, z czym mi się zaraz to skojarzyło, nie? Ten dźwięk tej szyby. No. Tylko że tamta była lewa. Także lewą i prawą mam już szybę zaliczoną.
Nie, można się, wiecie, śmiać, można płakać i w ogóle, ale no, no dziad postąpił jak postąpił, nie? Dobrze, że ja nie zleciałem, wiecie, jeszcze na barierki, czy też na przeciwległy pas ruchu, bo mogłoby się to jeszcze gorzej skończyć, nie? No to wiadomo, to chyba nie trzeba nikomu nic na ten temat mówić. Także pytaliście się, jak tam w nowej firmie, co tam się dzieje, no to proszę bardzo. Wlatuje odcinek z rozwalonego kuźwa mojego fafolka. No, a powiem wam szczerze, nie mam chęci do nagrywania. Dlaczego? Dlatego, że no po tych Niemczech, jak się jeździ, de facto jeżdżę Niemcy, Polska, i, ale jak jeżdżę po tych Niemczech, to no standardowo, nie? Tego, co się obawiałem. Ształ, ształ, jeszcze raz ształ i zaształem ształ. I non stop korki, non stop jakieś problemy, niemieckie gęby na firmach. Jakby chcieli cię kuźwa zabić od razu, że ty przyjechałeś. No powiem wam, dobrze, że właśnie jest praca, wiecie, na tej, na tej beczce. Także no tyle jest dobrze, że <clears throat> no co, wejdziecie sobie do góry, otworzycie dekle, otworzycie zawory i to jest cała wasza robota, nie? Całe wasze zajęcie, nie trzeba skakać <clears throat> z pasami, nie trzeba przeciągać plandeki. Eee, no i co za tym idzie, jeszcze tam mat żadnych antypoślizgowych, no co mam, będę dużo gadał. Cała robota, co jest na plandece, no to odpada, nie? Na cysternie. Tak to, tak to, kochani, wygląda. Najważniejsze, to jego cholernego papieru nie trzeba wozić. Chociaż powiem wam, no naprawdę coraz bardziej tęsknię za tą Szwecją. To znaczy cały czas tęsknię za tą Szwecją, tak? To jest najlepszy kierunek dla mnie zawsze, ever. I no, może jak będzie jakiś system dwa na dwa na Szwecję i nawet na plandekę, to nie wiem, czy się nie skuszę, nie? Bo powiem wam szczerze, no tu jest fajna ta robota. Naprawdę jest fajna robota, lekka, nie trzeba tyrać kompletnie. Mówię, no jest totalny high life. Podjeżdżasz, koleś wychodzi, podczepia węża, kuźwa pod ten tam wylew. Cały z tego <clears throat> otwierasz. O, proszę bardzo, czy tutaj, czy tutaj. Teraz nie będę otwierał, bo mam zalane. Cyk, do góry, na O otwarte, na dół zamknięte. Są trzy takie zaworki, od jednej komory, drugiej i od trzeciej. Także otwiera się tylko zawory. Następnie tutaj z tyłu, czekajcie, jak otworzę. O, jest. Następnie tutaj z tyłu, jak widzicie, o, jest taka komora sobie, do której tutaj podczepia węża. No i, i spuszcza się do zbiorników.
Że tak to, kochani, wygląda. Tak to wygląda cała robota na beczce. Jest naprawdę fajnie, lekko, łatwo i przyjemnie, nie? No. Tylko kuźwa te Niemcy. Tylko kuźwa te Niemcy. Żeby to była robota na Szwecję z tą beczką. O jest. To by była robota marzenia, ale jak to zawsze mówią, nie można mieć wszystkiego, nie? Dobra, kochani, tyle ode mnie na chwilę obecną. Tak więc tak to jeszcze raz Wam pokazuję, sytuacja wygląda. Lustro, drzwi, tutaj owiewka, plastiki, drzwiczki od schowka. No i całe szczęście tutaj się nic nie wydarzyło. Dobra. Do później, kochani. Jak coś może się w końcu jakoś zepnę w sobie, to jadąc po Niemczech. Po Ształolandii, mówmy po imieniu. Jak będę jechał po Ształolandii, to Wam coś nagram. BARTASS się kłaniał. Hej.